Święty ogniu to, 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 to. Święty ogniu to, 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 to. Biały kamień to, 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 to. Biały kamień to, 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 to. Dąb zielony to, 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 to. Dąb zielony to, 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 to. Białe orły to, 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 to. Białe orły to, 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 to. Szare pszczoły to, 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 to. Szare pszczoły to, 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 to. Czarne bobry to, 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 to. Czarne bobry to, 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 to. Płyną łodzie to, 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 to. Płyną łodzie to, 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 to. Naszą drogą to, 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 to. Naszą drogą to, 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 to. Świętą drogą to, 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 to. Świętą drogą to, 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 to. Ogieneczko to, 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 to. Ogieneczko to, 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 to. Starożycu to, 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 to. Starożycu to, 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 to. Dobry Boże to, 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 to. Dobry Boże to, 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 to. Święty Boże to, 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 to. Święty Boże to, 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 to. Daj nam mir to, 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 to. Daj nam mir to, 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 to. Daj nam zdrowie to, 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 to. Daj nam zdrowie to, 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 to. Dziady święte to, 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 to. Dziady święte to, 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 to. Świętej ziemi to, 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 to. Świętej ziemi to, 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 to. Dobrej ziemi to, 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 to. Dobrej ziemi to, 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 to. Gwiazdki Boże to, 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 to. Gwiazdki Boże to, to, Skarbiczeńko to, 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 to. Biały kamień to, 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 to. Biały kamień to, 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 to. Dąb zielony to, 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 to. Dąb zielony to, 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 to. Święte bogi to, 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 to. Święte bogi to, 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 to. Ogieneczko to, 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 to. Ogieneczko to, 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 to. Dobre ogniu to, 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 to. Dobre ogniu to, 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 to. Dobre Boże to, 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 to. Dobre Boże to, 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 to. Płoń nam jasno to, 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 to. Płoń nam jasno to, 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 to. Daj nam siłę to, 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 to. Daj nam siłę to, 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 to. Domy nasze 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 to, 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 to. To, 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 to. To, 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 to.
Niesiemy w ten mir dar najcenniejszy. Miód niesycony, złocisty, pachnący, upajający. Znak trudu Bożych pomocnic pszczół, które w pniu drzewa dzieją barcz. Pszczoły jak ludzie, ludzie jak pszczoły. Żyjemy w rodach. Trudzimy się. Bronimy naszej dziedziny. Na chwałę najwyższych i najniższych miód ten przynosimy. Ogińku, skarbniczku Boży, Ty pośredniku, który niesiesz dary, Ty z nami!
Bożyc przyjął dar! Bogowie niebiańscy, którzy w ciemną porę kryjecie swe lica. Ale my wiemy, że tam jesteście i trwacie. Tak jak my tu stoimy i trwamy. Was chwalę i do was przepijam. Pijcie z nami!
Co ty mówisz, że? Że cisza?
O to chodzi, że ja wszystko słyszę i nie potrafię.
No dobra, dzięki.
Ogień rozbłysnął i zasyczał. Bogowie niebiańscy przyjęli dar.
Chwała!
Panie podziemi, Welesie, pasterzu dusz, me natchnienie, Ty, który złocisz nas chorobą i dajesz nam zdrowie, który stoisz na straży klątw, Ty, który masz bogactwa i płodność ziemi i dzikiej przyrody. Boże od wszystkiego, Ciebie chwalę, bo do Ciebie przyjdziemy, gdy nastanie koniec, pod ziemię, przez rzekę, przez most. Chwała Welesowi! Chwała! Chwała! Ja tobie miód, znak trudu naszego, Ty nam sprzyjanie i pieczę, pasterzu dusz nad przodkami naszymi, wypasaj ich na łąkach Nawii. Chwała Ci, bydlęcy Boże!
Chwała Welesowi!
Ziemia wpiła miód. Pan podziemi przyjął dar.
Pani Bogini Matko, która teraz śpisz i odpoczywasz po wydaniu plonu, ale obudzona i zapłodniona pierwszym wiosennym gromem, wydasz plon dwukrotny i będziesz nas żywić. Ty, która nas nosisz, która nas wilgoć i przyjmiesz nasze ciała i kości nasze. Ciebie chwalę. Pij z nami.
Stąd jest dobry widok. A z mojego prawie nie wpadł.
Pani Bogini Matka przyjęła dar.
Nie muszę.